Siemano!
Witajcie znowu w kolejnym odcinku Beauty, w którym pokażemy wam zajebiste makijaże na Halloween. Każdy pokaże jakiś swój wymyślony, a wy będziecie oceniać.
I za co będziecie się malować?
Za co będziemy się malować?
Ja będę się malował za wampira. Mam już soczewki, pożyczyłem od seksmasterki, bo ona wyjechała teraz na weekend. Więc sobie od niej pożyczyłem. I będę takim z wampirem, który...
Ale ja słyszałam, że seksmasterka ona ma naturalnie takie oczy. Jej się zmieniają kolor oczu od...
Aha. Nie, ona wyjmuje całą gałkę.
Jej się zmienia kolor oczu od natężenia podniecenia.
Aha.
No dobra, ja będę Sugar School. Będzie słodko.
A ja będę Creepy Dolly.
No dobra, to lecimy! Zaczynam od malowania twarzy na całą białą.
Ja sobie robię...
Dasz mi dokończyć, czy nie? Dobra, ja robię całą białą twarz. Niestety moja kredka jest dosyć mało kryjąca, słuchajcie. Moja czacha nie będzie biała.
A ja sobie robię kreski pod oczami. Nie wiem za bardzo, czy mi to wyjdzie. W sensie takie, wiecie, na tym i to jakoś dziwne jest uczucie bolące. Ale...
Dobrze ci idzie. W sumie ja nie muszę sobie robić białej twarzy, bo i tak zawsze mam za jasny puder.
Widać różnicę?
A ja nie mam brew.
O kurde!
Yeah!
Co ona zrobiła? Chcę ci, Ada, powiedzieć, że skończył nam się płyn do demakijażu.
No, jak miło.
Więc pójdziemy tak do sklepu! A później oczywiście na imprezkę.
No.
Później po zmyciu makijażu na imprezę.
Po co zmywać makijaż?
Aha. Korektor zakrył brwi, a fluid je odsłonił.
Robię sobie ciemniej.
Dobry fluid.
O, złamał się. Od moich brwi są takie krzaczaste.
Ale możemy robić w tym samym tempie, a nie później na przykład jedna będzie zrobiona, a dwie będą nadal robić?
A może poopowiadacie jakieś straszne historie podczas malowania?
Ej, to ja opowiem jedną. Słuchajcie, jak byłem kiedyś...
Na pewno będzie bardzo ciekawa.
Jak byłem kiedyś mały, to mieliśmy taką wielką działkę. I tam... To było na takiej wsi, ale tam na wsi dużo mojego kuzynostwa też miało działki. I oni przyszli na tą naszą działkę. Tam mieliśmy dom i taką wielką halę. I się bawiliśmy w podchody chyba, czy w jakieś inne takie gry. I biegniemy tak w...
Kiedy to było? Rok temu?
Nie, jak miałem z 11 lat, 12 i słuchajcie, biegniemy sobie tam, coś się bawimy i tam była taka wielka hala, tam kiedyś był tartak, a później ojciec robił dyskoteki wiejskie. Pow!
O kurde, widzisz?
I słuchajcie, my biegniemy, patrzymy, a tam z jednych okien się tak uchyla i taka jasna postać nam macha. Ale czy wy to czajcie? Dobra, my wtedy mieliśmy 11 lat, ale to widziało 4 osoby. Zaczęliśmy tak się drzeć na cały regul i spierniczać stamtąd, że po prostu aż się za nami paliło. To było dziwne.
Te kredki, które kupiłam, trochę nie działają.
Nie no, też mi się robi twarz biała. Ja generalnie jestem osobą, która uwielbia wampiry. No, zebrałem lusterko. Dlatego ja będę cały wampirzym. Dzisiaj. Bo chciałbym być wampirem. A wy byście chciały być wampirem? Piszcie w komentarzach, czy chcecie być wampirem.
Ja jestem już.
A, chyba in your imagination.
<laughs> Tak będę się malowała na co dzień. <laughs> Uuu, ja już wyglądam jak jakiś ten z Kissa. To jest dziwne. Jak tam wam idą makijaże?
No. Ja jestem biały, Ada wygląda ciągle tak samo.
Pokaż Ada. Co to za oczy?
Mogę na chwilę to.
Powiem szczerze, mój makijaż trochę będzie niewypałem.
Mój chyba też.
A mój będzie najlepszy.
Jak zwykle, ty jesteś najlepszy we wszystkim.
Jak zwykle. We wszystkim.
Kurde, chyba normalnie sobie szminką zrobię, bo tam oczywiście nic nie widać.
Welcome to Miami, bitch!
Zobacz, jaki jestem ten.
O Boże, boję się. A gdzie jest tamto?
Aniela, zacz w tym.
O.
Ty zawsze tak wyglądasz.
A!
Nie.
Rano bez make-upu Barty właśnie tak wygląda.
No bo jestem wampirem.
Juhu!
Co dawa?
Wyglądam jak psychiczna.
Możecie się nie pchać na mnie.
Ale ja najbardziej nie mogłam się doczekać tego, co będzie na ustach. Tylko w zasadzie nie wiem, jak to zrobię.
A co ty musisz? A ty takie te.
Bo nie mam takiej czarnej, nie mam czarnej kredki.
Pokaż.
Mój makijaż wcale nie jest taki trudny, słuchajcie. Polecam zrobić. Tylko troszeczkę bardziej się postarać.
Też nie.
Będziecie musieli na koniec napisać w komentarzach, który make-up wam się najbardziej podoba.
Macie mój, bo inaczej przyjdę w nocy i wypiję z was krewkę.
Widzicie, on chce was zabić, a ja was pocałuję.
O, chyba wścibka. Jaram się sobą, ale chyba muszę sobie też zrobić ten, bo wyglądam, jakbym był...
Jeszcze powinnam sobie zrobić na czole pajęczynę, ale niestety mam grzywkę, która zasłania moje czoło. Zajebiście. Uważam, że to wygląda zajebiście, jakby usta były takie rozcięte. Tygrysek przyjedzie i go tak przywitam. Kochanie, w łóżku.
Wszyscy go tak przywitamy w łóżku.
A ja doszłam do wniosku, że nie umiem słuchać was, robić makijażu i jednocześnie coś mówić.
Ej.
Ej, ty wyglądasz ciągle tak samo.
Nie, ona śmiesznie wygląda. Pokaż się. To wyglądają te brwi strasznie.
Nie wiem, jak zrobić te usta, no bo... Ale ona już ma takie krwi.
Jak wam się podobają moje dynie, które zrobiłam?
Te usta.
Stwierdzam, że ja jestem we wszystkim najlepsza. Nawet jeśli chodzi o wydłubywanie i robienie twarzy w dyni. Kurde, wyszło mi perfekcyjnie. Niczym artysta rzeźbiący. Zrobię sobie czerwone usta.
Nie, muszę teraz tak trochę...
Jezu, nie! Te czerwone usta wyglądają okropnie!
Muszę je tak trochę spopielić.
Pokaż się. Jak kobieta!
Muszę je tak trochę, wiecie, no to są zakrwawione usta! Ale i to tak spopielę i takie będą czarnowe.
Polecam mój makijaż, jest naprawdę łatwy do zrobienia. A jak super wygląda. O, to nie.
Czekajcie, idziecie sobie tak ulicą. Nie, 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 nie. Nagle wyskakuje taki.
Chyba by się zaczęli śmiać.
No, jakby miał takie zęby i tak wyrwał krtań.
O, Barty się dużo naoglądał serialów o wampirach.
Jakiś demon, no nie wampir. 6, 6, 6, 6, 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Jezu, przestań, będziesz im się śnił. Wygląda strasznie.
Czarna msza.
Co to jest?
Ja pierdolę!
Antychryst.
Jezu, on się przemienia! Trzeba go zabrać stąd. Trzeba mu odprawić teraz egzorcyzmy.
Dobra, ja już mam twarz gotową, teraz zrobię takie jakieś wampirze włosy, chociaż nie wiem, czy mi wyjdą.
Ada jest strasznie to wygląda. O, krzyweczka.
O, stęskniłam się za nią.
Wyglądasz jak Barty sprzed 10 lat. Jakby jeszcze byłeś młody.
Pokaż to.
Barty sprzed 10 lat.
Jak jeszcze był młody.
No, teraz mam 50 lat.
Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobają nasze makijaże. Który najbardziej Wam się podoba, który najbardziej Wam przypadł do gustu. Kciuki w górę za Halloween! Uwielbiamy takie tematyczne imprezki, takie tematyczne filmiki.
I życzymy miłego Halloweenu, niech was nawiedza!